Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiali sobie o dwudziestoleciu międzywojennym. Dwudziestolecie międzywojenne należy do chyba moich ulubionych epok, o których opowiadam, chociaż na nieszczęście w szkole średniej dwudziestolecie międzywojenne jest jakoś tak przegonione i jest tak... Już pojawia się w momencie, kiedy wszyscy myślą o maturze i o powtórkach, także jest po części osierocone, tak mi się przynajmniej wydaje. Dwudziestolecie międzywojenne jest bardzo ciekawą epoką, jak chyba żadna inna epoka nie jest tak silnie związana z dwoma wielkimi wydarzeniami historycznymi, to mającymi takie bardzo konkretne przecież punkty zaczepienia. Po pierwsze, rozpoczyna się w 1918 roku wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości na skutek takich, a nie innych rozstrzygnięć I wojny światowej. A dwudziestolecie międzywojenne kończy się niestety wraz z innym wielkim wydarzeniem historycznym, czyli wraz z wybuchem II wojny światowej, tak, czyli 1918-1939. Ale my będziemy teraz sobie rozmawiali na temat tych pierwszych odruchów polskiej literatury i kultury, które miały prawo pojawić się w momencie, w którym Polacy odzyskali niepodległość. No to zacznijmy może od czegoś takiego bardzo smutnego. Wybitny, ale już dzisiaj chyba mało pamiętany i czytany pisarz tworzący w dwudziestoleciu międzywojennym, Juliusz Kaden-Bandrowski, napisał stan euforii towarzyszący Polakom po odzyskaniu niepodległości. Opisał ten stan, posługując się słowami: jest to radość z odzyskanego śmietnika. Tak, Polacy się cieszą, ponieważ odzyskali swój własny śmietnik. Niech te słowa brzmią właśnie tak mocno, tak brutalnie. Dlaczego? Dlatego, że Polska po 123 latach zaborów była w opłakanym stanie. Trzeba było stworzyć jeden organizm państwowy z trzech różnych zaborów. W tych zaborach na różnym etapie znalazł się rozwój społeczny, cywilizacyjny, przemysłowy. W tych trzech zaborach w różnym stopniu próbowano nas wynarodowić. W trzech zaborach posługiwano się różnymi systemami prawnymi, a więc należało zszyć z tych trzech różnych ochłapów jeden wielki, silny organizm państwowy. A więc było to zadanie naprawdę tytaniczne. W tym momencie przełączymy się do rozważań dotyczących literatury. Po 123 latach zaborów polska literatura miała w końcu szansę, możliwość zrzucenia z siebie odpowiedzialności za to, w jaki sposób Polacy będą się czuli wobec wielkiej historii i wobec wielkich przemian społecznych. W romantyzmie poeta, twórca miał być wielkim przywódcą narodu. Poeta miał tłumaczyć ludziom sens historii. Poeta miał opatrywać rany po nieudanych powstaniach narodowo-wyzwoleńczych. Poeta miał być kimś, kto będzie przewodnikiem, kimś, kto będzie zachowywał duszę danego narodu. Poeta miał być kimś, kto nawet stanie z bagnetem albo z innym narzędziem na polu bitwy i będzie w stanie potwierdzić swoim własnym życiem gotowość do poniesienia ofiary za niepodległość. W pozytywizmie od twórcy, może mniej od poetów, bardziej od prozaików, wymagano tego, żeby dawać wierne świadectwo rzeczywistości, a w momencie, gdy pojawiła się koncepcja pisania ku pokrzepieniu serc, no to twórca miał przypominać Polakom o ich wielkich, wspaniałych kartach z historii i pokazywać wielkie, wspaniałe wydarzenia z przeszłości, które miały nas jakoś podbudować i przypominać o naszych chwilach szczęśliwych, chwilach triumfu, chwilach, kiedy mieliśmy mocno pod górkę, ale potem wszystko się kończyło dobrze. W młodej Polsce z kolei poeta czuł się kimś, albo twórca w ogóle czuł się kimś wyalienowanym, odcinał się na własne życzenie od społeczeństwa. Widać było, że jest pewnego rodzaju samotnikiem, geniuszem, niezrozumianym przez tłum, a więc jeżeli tłum mnie nie rozumie, to ja mam ten tłum w nosie i nasze drogi się rozjeżdżają. A tutaj przychodzi dwudziestolecie międzywojenne, przychodzi rok 1918 i zupełnie zostanie zmieniona scenografia. W momencie, w którym pojawiają się nowi twórcy, twórcy, którzy debiutują już w XX wieku, pojawiają się zupełnie nowe pomysły na istnienie poety, poezji w nowej rzeczywistości. Tutaj jest bardzo ważne, żeby dwa cytaty rozpoznawać, rozumieć i w jakiś sposób nimi żonglować. A więc tak, po pierwsze, w roku 1917 ukazuje się wiersz 18-letniego wówczas Jana Lechonia. Wiersz ten ma tytuł Herostrates. No sprawdźcie sobie z mitologii, a może nawet bardziej nie z mitologii, tylko z historii starożytnej. Kim Herostrates był, to bardzo ciekawa postać. No niezwykły dzisiaj, byśmy powiedzieli, atencjusz. Tak? Dobrze. I w wierszu pod tytułem Herostrates pojawiają się takie słowa.
A wiosną niechaj wiosnę, nie Polskę zobaczę. Ten wiersz jest bardzo długi, ale z tego wiersza te słowa właśnie zostały chyba najsilniej zapamiętane. Czym się różni wiosna od Polski? Pytam bardzo często moich uczniów, kiedy ten właśnie fragment sobie omawiamy. Która z tych wartości budzi bardziej pozytywny zestaw emocji? Wiosna czy Polska? No i wiadomo, że w 90% uczniowie wybierają słowo wiosna. Dlatego, że Polska jest zanurzona oprócz tego, że w pewnych wspaniałościach, w pewnej szlachetnej kulturze, w pewnej niezwykłej historii, która może być dla nas budująca, to Polska jednak jest krajem, który ma swoje wady, który ma swoje ciemne oblicza. Zresztą jak każdy kraj, no chyba nie ma żadnego kraju, który by takiej przestrzeni, takiej ciemnej, mrocznej nie miał. No chyba że Dolina Muminków, no ale nie wiem, czy możemy o niej mówić. Także Polska jest nacechowana nie do końca pozytywnie. Polska jest połączona z pewnym systemem obowiązków, nakazów, praw, ale również powinności, jakie ma obywatel wobec swojego kraju. Natomiast wiosna jest porą roku. Wiosna jest kojarzona przez młodych ludzi, ale w ogóle też przez ludzi wszystkich bardzo, bardzo, bardzo optymistycznie. Budzi się życie, budzą się nowe szanse, budzą się nowe możliwości, wychodzimy z tego zimowego otępienia i stuporu, pojawiają się nowe szanse, czyli po tych 123 latach zimy w końcu się budzimy do życia. Tak? Czyli nie chcę myśleć o Polsce, nie chcę myśleć o obowiązkach, nie chcę myśleć o powinnościach, które nakłada na mnie sytuacja historyczna, życie w takim, a nie innym kraju i bycie takim, a nie innym, bycie takiej, a nie innej narodowości. Ja chcę cieszyć się wiosną, czyli krótko mówiąc cieszyć się zwykłym życiem. Kawałeczek dalej, gdy sobie przejedziemy, to pojawia nam się inny poeta, pojawia nam się Antoni Słonimski, który w wierszu pod tytułem Czarna wiosna pisze tak. Zrzucam z ramion płaszcz Konrada. I tutaj mamy bardzo podobne wibracje jak w przypadku wiersza Herostrates. Płaszcz Konrada jednoznacznie powinien nam się kojarzyć z Konradem z trzeciej części Dziadów. Z tą posępną, wielką postacią, no jedną z najważniejszych postaci z polskiej literatury, która na skutek złamanego serca postanawia odrzucić miłość do jednej kobiety, do jednej osoby, do jednej rodziny być może, albo do grona przyjaciół i postanawia poświęcić się, kierując się miłością do całego narodu, poświęcić się walcząc Z Bogiem, tak? Ale ma Konrad oczywiście dobre intencje, chce Polaków uwolnić, ale narzędzia, którymi chciałby się posługiwać, są niekoniecznie etyczne i moralne, ponieważ chciałby narzucać ludziom swoją własną wolę. I wiersz Słonimskiego, który ma taką bardzo pacyfistyczną, chciałoby się też chyba powiedzieć kosmopolityczną wymowę, zyskał ogromną, olbrzymią popularność, ponieważ czytelnicy nagle zdali sobie sprawę, że Słonimski nazwał to, co być może już ludziom gdzieś tam kiełkowało w głowach. Po odzyskaniu niepodległości, albo gdy ta niepodległość już majaczyła na horyzoncie, ludzie chcieli w końcu żyć normalnym życiem. Przepraszam za ten styl, czyli żyć życiem, ale ludzie w końcu i też czytelnicy poezji chcieli w końcu mieć kontakt nie tylko z tymi płaszczami Konrada, nie tylko z tymi wielkimi słowami, takimi jak Bóg, honor, ojczyzna, ale ludzie chcieli mieć też kontakt z czymś, co jest przede wszystkim bliskie człowiekowi. Jest takie zwykłe, typowe, normalne, jest powszechne, jest uniwersalne i zrozumiałe pod każdą szerokością geograficzną. Polska poezja odwróciła się od swoich powinności w stosunku do wielkiej wspólnoty narodowej i polska poezja zaczęła koncentrować się na doświadczeniu zwykłości, codzienności. Pojawiają się idee związane ze zwykłym człowiekiem, który żyje w zwykłym świecie, przeżywa zwykłe problemy, cieszy się lub martwi się tym, czym martwią się lub cieszą się absolutnie zwykli, przeciętni ludzie. I ta poezja całkowicie zrywa z doświadczeniem, które narosło przez 123 lata. Będziemy sobie oczywiście oddzielnie rozmawiać o poszczególnych grupach, które pojawiają się w dwudziestoleciu międzywojennym. Kolejne materiały będą poświęcone skamandrytom, ponieważ to jest niesamowicie istotna grupa poetycka i nie wolno tutaj o niej zapomnieć. Będziemy również rozmawiać sobie na temat awangardy, na temat katastrofistów i na temat kilku takich mniej lub bardziej zapomnianych twórców dwudziestolecia międzywojennego. Tak czy siak, zapamiętajcie sobie, że to dwudziestolecie międzywojenne jest bardzo ciekawą epoką, a te spory, które toczyły się pomiędzy pisarzami starymi, którzy ciągle żyli mentalnie w wieku XIX i ciągle przypominali, że sztuka służy czemuś wielkiemu, te spory tych właśnie starych z młodymi, którzy chcieli, mówiąc bardzo, no, upraszczając, tak, chcieli opisywać zwykłe życie i zwykłe doświadczenia codzienności, te spory potem się powtórzyły w nieco innym wymiarze, ale w zdumiewająco podobnym chyba w roku 1989 i kawałeczek dalej, kiedy to Polska odzyskała suwerenność I upadł komunizm i wtedy pojawiają się twórcy, którzy powtarzają niemalże gesty poetów młodych, którzy debiutują w okolicach końca I wojny światowej. Tacy twórcy jak Marcin Świetlicki, Jacek Podsiadło, Grzegorz Wróblewski, Krzysztof Jaworski i tam jeszcze paru innych możemy wymienić. To są twórcy, którzy też zerwali z tą nieznośną manierą pisania o wielkich rzeczach przy pomocy dużych liter i przenieśli ciężar poezji z tego potężnego, z tych potężnych kategorii, takich jak naród, ojczyzna, Bóg, honor i tak dalej, i tak dalej, przenieśli na przestrzeń zwykłego, osobistego, czasami przyziemnego doświadczenia egzystencji. To wszystko na razie, trzymajcie się, pozdrawiam.